Cześć, witajcie z tej strony PTK. Dzisiaj zagramy sobie w grę Fall Guys, ponieważ wiem, że ją bardzo lubicie. Niestety Folumber dzisiaj nie mógł ze mną nagrać, a szkoda. No ale cóż, zaczynajmy. O, mamy już pierwszą grę. Przy okazji od razu mówię, jutro najprawdopodobniej nie będzie filmu, pojutrze też, ale nie wiem, to się jeszcze okaże. Ponieważ mam zamiar zrobić taką fajną rzecz, pewną. Ja sądzę, że będzie ciekawie wam pokazać. Orety, ale się tutaj wszyscy pchają. Ajaj. No dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Pchamy się szybko do środka. O nie. Dobrze, że na początku nas wybiło, a nie pod sam koniec. To chłop nie łapie. Nie ogarniam gościa. No dobra. Coś przeszliśmy. No, fajne. Fajny ten tryb. Łatwo było. Teraz musimy dobrać taki, na którym dużo osób odpadnie. A mamy te piłki. Nie lubię ich za bardzo. No ale dobra. Oby być żółtymi. Ale nie, nie tych niebieskich. No trudno. No nie. Patrzcie, wszyscy idą za tą jedną piłką, a ja sobie pójdę po tą.
Aj. To trzeba nie to nie możemy pozwolić, żeby żółci jakąś zabrali. To żółci odpadną. Najlepsza drużyna niestety odpadnie. Ale patrzcie, jak nam te dwie piłki chcieli zabrać. Już. O, czerwoni chyba ogarnęli, o co nam chodzi, bo nas nie atakują. O, dobra. Atakują jednak pod koniec. No ale dobra, o. Przeszliśmy, jesteśmy już na kolejnej rundzie. O. Dużo osób odpadło. 24 zostało. O, jesteśmy już na kolejnym trybie. On jest fajny. Jak jest taka runda finałowa, właśnie na takim czymś, to wygrałem 2 razy na 3. O. Idziemy praktycznie za tym. O, ale przyspiesza trochę. To jest to w ogóle przyspieszyło, więc... Dobra, jeszcze przeskoczyliśmy. Dobra, ludzie, odpadajcie szybciej. O, no i łatwiutko. O, przeżyliśmy. To teraz chyba będzie finał. Ale nie wiem. Ta, możliwe, że będzie finał. Albo nie, jeszcze jedna jakaś runda. Taka, żeby dobrać mniej osób do finału. O, teraz teamowe. To będzie 7 osób w finale. Obyśmy byli tą lepszą drużyną, czyli żółci. No, jesteśmy niebiescy niestety.
O nie, patrzcie, jak nam wbijają. Dobra, ja lecę po tą piłkę, bo po nią nikt nie idzie. Aj, blisko. Aj. Dobra, ja go będę trzymał, bo... Dobra, jest, wbiliśmy jakąś piłkę. Aj no, chyba przegramy. Chyba że teraz uda nam się wbić 4 gole. Aj, dobra. W ogóle mój łapie mnie, więc nie rozumiem tego. Dobra, GG. Mamy 5 osób w teamie. Niestety. A oni, jak widzę, mają więcej. Dobra, GG. Tu przegraliśmy na czwartej rundzie. Niestety. Szkoda. Mamy już kolejną grę.
Cóż, tego trybu, ten tryb tak średnio lubię, ale co tam, można zagrać. Pamiętajcie, by zostawić suba i łapkę w górę, bo film praktycznie codziennie, ale jutro nie będzie i pojutrze. Niestety. Ale mnie wystrzeliło. Dobrze nam idzie nawet. O nie. Aha. Myślałem, że tam można iść sobie po tym. Niestety myliłem się. A szkoda. No ale dobra. I tak to przejdziemy. Dobra, o. Przeszliśmy. No dobra, jesteśmy po takiej jakby krótkiej przerwie. Poszliśmy dalej. Jesteśmy w top 40. Aby teraz był jakiś tryb, na którym odpadnie dużo osób. O, mamy ten tryb. Niestety na nim nie odpadnie dużo osób. A szkoda. No dobra.
To niebieskie to chyba jest najbezpieczniejsze. Jak też widzę, to nic tutaj się za bardzo nie dzieje. O, i przeszedłem. I nice. Zakwalifikowaliśmy się do następnej rundy. Ciekawe, kto umarł. O, 22 osoby teraz są. Może teraz dojdziemy do finału, bo we wcześniejszej rundzie nam się nie udało. O, to jest mój ulubiony tryb chyba. Jako drużynowy. Musimy skakać przez te kółka. To fajne. Aha, tego dinozaura zlagowało. No idę tutaj. O. A serio. To no już nie ma sensu grać tak za bardzo. Na serio.
Jak my w teamie mamy chyba 3 osoby. O jedz, złote kółko. Dobra. Jakbyśmy takie, nie wiem, ze 3 znaleźli, to by było spoko. Może byśmy nawet wygrali. Ale tak to, jak widać, GG, przegrana. Aj. Dobra, wychodzę. No, 3 rundy. Ale zagram jeszcze jedną rundę, ponieważ jutro i pojutrze nie będzie filmu, więc nie wiem. Możecie sobie zapauzować i nie wiem, obejrzeć jutro, jakbyście chcieli. No ale dobra, mamy te fajne wiatraki. One są spoczko. Na nich można się tak fajnie wybić. Ale to trzeba umieć niestety. O, dobra. A na tym pierwszym polecam się odbić. Dobra, już idziemy. Chłopco mnie łapie. Ten kursor z przodu. Nie wiem, co on chce zrobić. Patrzcie na to, na co ja wymyśliłem. Aj. Aj, za słabo się odbiłem.
Aha. Dobra, teraz przejdę ten tryb normalnie, bo zaraz się okaże, że umrę. A nie chciałbym tego. Dobra, byłem przedostatni, więc nice hit. Dobra, już nie odpadłem. Żyjemy nadal. A dwie osoby wyszły. O, mamy kolejny fajny tryb. Też go lubię. Wyścig. Dobra, to lecimy. Dobra, mamy checkpointa. Aj. Dobra, pierwsi już nie będziemy. Ale to tam. Ważne, że doszliśmy do mety. A to jest najważniejsze. No dobra. I spadli wszyscy. Więc nice. Dobra, to jest ten tryb. Ja go nie lubię.
Ciekawe, jakie tryby będą w drugim tym sezonie The Fall Guys. Oby jakieś fajne, ciekawe. Ale jesteśmy w żółtych, to najpewniej wygramy. No nie! Czemu tamten dinozaur wbił im od razu piłkę? Ale bezsensowne to było. No na serio mamy jedną piłkę i raptem trzech takich maciusiów się znalazło po nią. Ja ją będę bronił, bo... Dobra, już jej nie bronię. O tu. Aj. To na serio. Nie mam żadnej piłci. O! Dobra, sądzę, że przegramy. A w tamten nam wyszedł. Aj, trudno. Znowu na trzecim odpadliśmy. No ale cóż, to było chyba na tyle. Dzięki za uwagę. Cóż, trzymajcie się ciepło. Cześć.